Pewnego razu, jak sobie budowałem spokojnie bazę, zaatakował mnie gracz. Ała, co jest? Uciekam, szybko. Jakiś gracz. Mnie chyba zabije. Czekaj, stój, daj mi zjeść refa. Dobra, uciekam dalej. On mnie chyba nie zabije. Wędka. Dobra, mam go na wędkę. Ała! Nie bij mnie, graczu. Nie bij mnie, nieznajomy graczu. Mam go na wędce. Zrzuciłem go. Czy on będzie kontynuował tą walkę? On chyba wie, że przegra. Chodź tutaj. Chodź, cholewa. Mam go na wędce. Klacz? Oj, kurde, nie wyszło.